Szczęść Boże! Przekaz Pana Jezusa do Małgorzaty, szóstego grudnia dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, piątek, godzina piętnasta. Wspomnienie biskupa świętego Mikołaja. Drogie dziecko, dzisiaj idąc do mnie na adorację, nie mogła znaleźć różańca świętego, który modli się już kilkanaście lat przed moim Najświętszym Sakramentem. Ten rok był dla ciebie bardzo niełaskawy, jeśli chodzi o utratę też w lecie innego sakramentarium, pieczęci Boga żywego. Wracając od fryzjera, zgubiłaś portmonetkę, a w niej miałaś tę pieczęć. Nie możesz się z tym pogodzić, że takie rzeczy cię spotykają. Musisz zrozumieć, że tę pieczęć chciałem podarować innej osobie, aby mogła również być osłonięta tą modlitwą. Dzisiaj powiedziałaś do mnie, w cudzysłowiu, Panie Jezu, dlaczego do tego dopuściłeś, że zginął mi ten różaniec? To teraz ci mówię, jest w twoim domu i go znajdziesz. Ale szatan znowu chciał cię zatrzymać, gdy śpieszyłaś się do mnie. Ledwo zdążyłaś na godzinę mojego konania i ja widziałem twoje zatroskanie. On słyszał, jak ostatnio mówiłaś, żeby mąż ci powiesił na szyi w dniu twojej śmierci. I dlatego tak się stało. Pisz, dziecko, pisz i teraz mnie nie pytaj, gdzie on jest. Widzicie, dzieci, jak bardzo teraz szatan rządzi na świecie, we wszystkich narodach. U was też u władzy są ludzie, którzy chcą wam zniszczyć Kościół Święty i odebrać wam pozostałości wiary, jakie macie w ojczyźnie, po to, aby mogli masoni wprowadzić wszędzie swój plan Antychrysta. U was w Polsce nie udaje im się tego zrealizować, bo jeszcze największa u was wiara. Zauważcie, brakuje pieniędzy na wypłaty dla nauczycieli i między innymi w Siemianowicach Śląskich, bo w ten sposób zaatakowali prezydenta tego miasta, aby skonfrontować ludzi przeciwko niemu. Oni to wszystko robią, bo dobrze obserwują każdego z was, po to, aby was uderzyć i nastawić innych przeciwko wam, moim Bożym dzieciom.
Wkrótce sprawiedliwość Boża dosięgnie moich wrogów, bo ja mówiłem, Matka Boża, Królowa Polski, obroni waszą ojczyznę przed atakami na Kościół w Polsce. Zbliża się święto niepokalanego poczęcia Matki Bożej, Maryi Panny. Tego dnia zauważycie, jak Matka Boża jest wam oddana w waszej ojczyźnie. Obserwujcie, co się tego dnia wydarzy w waszym kościele. Tutaj prorokini dodaje, może chodzi o akt poświęcenia Telewizji Republiki, Telewizji Trwam i Radio Maryja, Niepokalanie Poczętej Maryi w tą uroczystość. Bądźcie dzieci oddani mnie i słuchajcie mojego głosu, nawołującego was do jeszcze większej modlitwy. Anioł pokoju otacza waszą ojczyznę z czterech stron świata i nie dopuści już dlatego do męczeństwa moich dzieci Bożych. Wasza flaga to moja krew i woda, wypływająca strumieniem, wytryskającym ze źródła miłosierdzia Bożego. Jesteście naznaczeni na mój podnóżek powitania mnie w nowym Królestwie Bożym. Nie zniechęcajcie się tak, ale trwajcie w ufności, oczekując mojego Bożego Narodzenia w waszych duszach. Powiedziałem, umarłem na krzyżu, ale podczas każdej Eucharystii rodzę się na ołtarzu, aby was obdarowywać moim świętym ciałem, potrzebnym do waszego zbawienia. Obserwujecie, że ziemia ciągle drży, bo Pan Bóg zastępów w ten sposób manifestuje swoją władzę nie tylko w niebie, ale także na waszej ziemi. On ją stworzył i podarował człowiekowi, aby mu służyła, lecz to wypaczenie rządzących powoduje u Pana Boga moc Jego sprawiedliwości i potęgi nad całym światem. Bądźcie tak miłosierni, jak święty Mikołaj, biskup, i obdarowujcie biednych swoją jałmużną na te święta Bożego Narodzenia. Teraz niektórym dzieciom Bożym przez ten ucisk na świecie jest bardzo ciężko przeżyć każdy dzień. Na całym świecie jest tysiące dzieci głodnych, pozbawionych możliwości edukacji i pogrążonych w ubóstwie i braku dostępu do lekarza.
Pan Bóg to widzi i doskonale o tym wie, że tyle zostawił dóbr na świecie, że nikt nie powinien być głodny. Planeta Ziemia została tak stworzona, że powinna dać plon dla wszystkich żyjących. Jednak rządy powodują ograniczenie produkowania zdrowej żywności i chcą mi odebrać wiele istnień ludzkich poprzez ubóstwo i zatrutą żywność. Nie rozumieją tego, że wydają wyroki potępienia na siebie, a tych, których ciemiężą, nigdy nie mają mocy i władzy odebrania im życia wiecznego. W Polsce też głodują dzieci i często nie mogą zasnąć z głodu. Poszukajcie mi tych dzieci i ich nakarmcie, bo co dla nich dobrego zrobicie, to tak, jakbyście to mnie uczynili. Nikt z was na świecie nie może poznać tajemnicy Boga, które należą tylko do Niego, dlatego czekajcie cierpliwie na ostrzeżenie. Ja bym dzieciom tę tajemnicę przekazał, ale niestety ze względu na wrogów mojego Kościoła musi być to zakryte do końca. Szatan, przeciwnik, jest przebiegły i on też czyta wasze religijne blogi i przekazy. Dlatego zaufajcie mi, że ostrzeżenie jest przed wami. Kocham was, dzieci Boże, i otaczam każdego dnia moim miłosierdziem i niestety przekazuję wam też krzyż. Tutaj prorokini w nawiasie dodaje. Przepisując to przesłanie, pomyślałam o Halince, modlącej się z nami w nowennie pompejańskiej, której ósmego grudnia zmarła jej kochana córeczka Marlenka, i o wielu z was, abyście pomogli mi nieść moje własne odrzucenie przez wielu tego świata. Rozpościeram nad tobą, Polsko, swój czerwony płaszcz szkarłatny, który przyniesie wam i smutek, i cierpienie, ale na końcu zbawienie i nagrodę. Żałuję, że wasi biskupi mnie zlekceważyli i nie posłuchali, ale tego cofnąć już nie można. Jezus, który kocha wszystkie swoje dzieci i błogosławi na ten czas wszystkim narodom świata. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uwaga! Zachęca się do rozpowszechniania powyższych przesłań, łącznie z tą uwagą oraz źródłem pochodzenia, jednak zastrzeżeniem do dokonywania samowolnych jakichkolwiek zmian w treści oraz usuwania fragmentów treści przesłania. Niech Trójca Święta błogosławi, a Matka Boża strzeże każdej osoby, która z wiarą tego dokona.